Po szybkiej wizycie w Sapancie i Borsanie ruszyłem w góry. W tym roku to one były głównym celem wyprawy. Kolejny nocleg miałem zarezerwowany w tym hotelu, jednak nie zdążyli przygotować pokoju. W rzeczywistości jest to mina Gură Bai, historyczne miejsce górnicze. Kopalnia ta ma fascynującą historię, sięgającą czasów starożytnych, kiedy Dakowie i Rzymianie wydobywali tu miedź i złoto. Kopalnia zamknięta w 2005 roku eksploatowała rudy ołowiu, miedzi i cynku. Miejsce to znajduje się na wysokości 1350 metrów nad poziomem morza. Nadal można wejść do szybów kopalnianych, które ciągną się daleko w głąb góry, jednak było zbyt ciemno dla kamery. Góry Rodniańskie znajdziecie na granicy Transylwanii i Maramureszu. Do samego Parku Narodowego nie można wjeżdżać autem, jednak po obszarach na jego granicy można spokojnie podróżować, podziwiając przepiękne widoki. Tu jesteśmy na wysokości około 1600 metrów. Klasztor Moldovita, który przywitał mnie deszczem, to kolejny przystanek na mojej trasie. Klasztor został założony w 1532 roku przez hospodara Mołdawii, Petra Rarea. Jest jednym z wyjątkowych przykładów mołdawskiej architektury i malarstwa ściennego z okresu późnego średniowiecza.
Deszcz, który towarzyszył mi poprzedniego dnia, spowodował powodzie w górskich dolinach. Taką ilość drewna przyniosła w ciągu nocy mała rzeczka do jeziora. W górach Hama kryje się najbardziej znany i popularny wąwóz w Rumunii. Jest nim wąwóz Bicaz. 8 km trasy ze ścianami skalnymi sięgającymi 300 metrów wysokości. Trasa Transfogaraska. Absolutny klasyk, jedna z najpiękniejszych widokowo dróg w Europie. Droga została wybudowana w latach 1970 do 74 na polecenie Nicolae Ceaușescu w miejscu istniejących duktów leśnych oraz szlaków górskich. Początkowo miała znaczenie militarne, ale teraz. Sami zobaczcie. Podczas robót wykorzystano około 6 milionów kilogramów dynamitu, a według oficjalnych statystyk 40 budujących ją żołnierzy straciło życie, w rzeczywistości było ich kilkuset. Jeśli to trasa transfogaraska, to muszą być misie. A teraz wyobraźcie sobie niedokończoną wielką budowę trasy kolejowej przez góry z tunelami i wiaduktami. Czy w Polsce moglibyście jeździć po takich konstrukcjach bez łamania prawa? Bo w Rumunii można.
Niestety trafiła się też awaria silnika prawie na szczycie Transalpiny, pękł jeden z plastików przelewu ropy na wtryskiwaczu, zalewając silnik ropą. Dzięki pomocy miejscowego mechanika, który przywiózł mi potrzebną część z miejscowości oddalonej około 30 km oraz położonej kilkaset metrów niżej niż moja awaria, mogłem kontynuować jazdę na szczyt trasy, drugiej z najpiękniejszych tras widokowych. A jeśli jesteście na Transalpinie i macie patrola, to nie można nie pojechać na słynną Strategikę, drogę, która charakteryzuje się trudnym, szutrowym podłożem, stromymi podjazdami i kamienistymi wertepami, oferując jednocześnie niesamowite malownicze widoki na góry i doliny. Powiem wam, że kawałkami było mi żal tego, co musiał na tej drodze znosić mój patrol.
Pamiętacie opuszczoną kopalnię i niedokończoną linię kolejową? Oto niedokończony hotel w górach. W pomieszczeniach ciągle czeka wyposażenie. To już koniec tegorocznej wyprawy w rumuńskie góry.
Są rzeczy w życiu, które warto, i są rzeczy, które się opłaca. Nie zawsze to, co warto, się opłaca, i nie zawsze to, co się opłaca, warto. Więc nie opłaca się utrzymywać 25-letniego Patrola, przerabiać go i stale o niego dbać, ale warto. Warto, bo dzięki niemu tam, gdzie inni tylko bywają przez kilka chwil, ja mogę spędzać wiele dni.